W tym lesie zaginęła czwórka dzieci. Tubylcy mówią, że zabrał ich jakiś człowiek jeleń. Potwór, który mieszka wśród drzew. A ja będę musiał ich uratować, ale będę mieć tylko na to dziewięćdziesiąt dziewięć nocy. A oto las, w którym będziemy. Już mi się to nie podoba. Cyk! To jest lista, którą mamy zrobić. Zaginione dzieci, najprawdopodobniej porwane i przyprowadzenie do obozu. Damy radę?
Damy radę!
Mhm.
No damy radę!
To mieli się powiedzieć.
Potrzebujemy drewna i tutaj musimy jednocześnie ognisko zrobić. Grałeś w ogóle w tą grę? dziewięćdziesiąt dziewięć nocy?
No oczywiście, że tak.
I jak tam było? Bo ja tutaj szczerze mówiąc nie pamiętam. O! Ej, tego nie było.
Ło!
Fajnie to wygląda.
No fajnie.
Ej, paliwo się kończy. Ej, musimy więcej drewna mieć.
Trzeba ścinać.
Ej stary, a wiesz ile nocy przeżyłem?
Dobra.
Ile?
Six, seven, sześć, siedem. A ty ile przeżyłeś, Natek?
Ja maksymalnie osiem. Ja w ogóle nie grałem tego, ale jakbyście chcieli zobaczyć mnie w Robloxie, to napiszcie w komentarzu, to może coś wykombinujemy, ale nie na tym kanale, na innym założę specjalnie dla was. Czekajcie, czy będzie bardziej lepiej, jak zrobię tak? Co to ma być? Czemu tak rzucasz?
To nawet nie ja!
No, kto to zrobił? Nie po to was wynająłem,
To Ami!
Co ja?
żebyście tak robili. Co?
Ami, co ty robisz?
Trzeba to kładać! Oj, mamy level trzeci ogniska. To można... O, ale śmieszne. Okej, na razie jest fajny początek. Oby tak było do nocy.
Chyba level drugi.
Dru... O nie, czyli ognisko się spala coraz bardziej. Po to coraz bardziej się wyczerpuje i trzeba tutaj odsadzać i ciągle palić. Różowa!
Ta?
Mam do ciebie pytanie, jak pierwsze dziecko trzeba znaleźć tutaj?
Pierwsze chyba jest w jaskini jakiejś.
W jaskini. Ej, one chyba wszystkie są w jaskiniach przypadku. Ło, jak... O, rzecz, ale to fajnie rośnie. Myślałem, że one wszystkie są w jaskiniach. A, dobra, czyli musimy w międzyczasie znaleźć jakąś jaskinię. Jeżeli tutaj będzie jaskinia, to trzeba coś znaleźć. No to luz. Okej, robi się już noc. I pytanie, czyli teraz
Nie, co my mamy zrobić?
Nie mamy nawet barykady.
musimy... Tak, oraz musimy tutaj barykady. Dobra, tutaj napiszę, co trzeba zrobić. Jeszcze niedaleko nas powinny one być.
Ej, a w ogóle wiemy, jak ten jeleń wygląda?
Mm, jak zobaczymy czerwone oczy albo jakieś białe w tle, to raczej tak one wyglądają, ale nie widzę na razie.
Czerwone?
Albo może być tutaj już. Dobra, to już jest czas chyba, gdzie trzeba robić już pierwsze mury. Na całe szczęście to jest małe ognisko, więc no. O właśnie! Musimy ciągle to na ognisko dbać, bo wy nie wiecie o tym pewnie, ale bez tego nas zaatakuje, więc to jest mega ważne, żebyśmy utrzymywali nie dość, że ogień nasz, to jeszcze ten.
No, to prawda, zaatakuje nas.
A się wystraszyłem, myślałem, że to już na mnie coś leci.
No ja też.
Ale dobra, to będzie git. Widzicie coś tutaj przypadkiem? Coś jest? Nic nie ma.
Ja nie widzę, ja nie widzę.
Nie, ja też nie widzę.
Su... Ej.
Ej, co to było?
Musimy barykady robić.
Co się dzieje?
Musi... On tam jest! On tam jest!
Gdzie?
Dosłownie tam!
A no jest tam!
Dobra, szybko, szybko. Jakiś tutaj ten...
Czemu on na nas idzie?
Ej, tutaj mamy dużo patyków. Craftingu nie mamy. Zapomniałem tego zrobić. Ej, może tablicę tą rozbierzmy, jak tutaj mamy darmowe drewno.
No w sumie.
Dobra.
Ona jest nam potrzebna.
No, zrobimy inną tablicę.
A może jakaś skrzynka by nam się jeszcze przydała?
No, na razie nie masz czego. Po pierwsze, mamy ognisko, które zżera nam rzeczy. Okej, jest git, ale gdzie on jest? On tam ciągle jest?
O, jest tam!
Bo on pie... O, rzecz!
Aaaa!
O, rzecz! Dobra, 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 nie było tematu!
O! Działa! Dobra, ognisko działa!
Nie może tu wejść.
Jezu, ale ulga! Hej!
Co to było?
O, to było mocne. Okej. Ej, okej, to już mi się podoba. Dobra, posłuchajcie, nie możemy tutaj robić rogów. Musimy tutaj jak najlepiej. Ej, w sumie mamy tutaj ten dirt. To możemy też z tego coś robić. Możemy tutaj to niszczyć? Możemy. Potrzebujemy tutaj więcej rzeczy, tutaj coś wykombinujmy. Ognisko jest najważniejsze. Ognisko tego odstrasza. To w ogóle jest takie większe ognisko niż normalne. Ale dobra, mała lepianka. Na początek.
Ej, bo to nam ciągle spada.
No spada nam, ale ej, może węgiel się, może węglem coś możemy zrobić. Czekaj, chodź.
A masz węgiel?
No, posłuchajcie, jak tylko zejdzie dzień, idziemy szukać tutaj kolejnego dziecka. Żeby, bo tutaj nie chcę faktycznie przetrwać tego.
Chyba pierwszego.
Jaka jest teraz noc? To jest nasza pierwsza noc, a już jest tak słabo.
Ona nie powinna się już kończyć?
Eee, nie, nie jest jeszcze trochę. Właśnie, jeszcze odnośnie jedzenia. Potrzebujemy tutaj dużo jedzenia. A ja mam tutaj tak, kostka... Kot, kotka brzozowa? Co? Dobra, mam kotkę brzozową i cebulę, więc cebula musi być naszym pożywieniem na ten czas. Przy okazji musimy jedzenie jakieś ogarnąć. Co sądzisz, dadzą radę z tym?
Nie ma bata.
A, no to jesteś pozytywnej myśli. Dobra, pierwsze dziecko. One zwykle są w jakichś jaskiniach, które bronią wilki. Okej, gdzieś on powinien być. Nie było jeszcze nocy.
No gdzieś tu musi być jakaś jaskinia.
Dobra, oni nas nie atakują. Wilki? Nie no, wilki chyba są git tutaj.
No.
Więc chociaż to. O! Krowa! W końcu coś normalnego będzie.
Jedzenie będzie.
No, serio, z jedzeniem jest tak tutaj ciężko. O, nasz obóz jest tutaj. Jedzie dookoła, przecież mi nic nie... O! Ej, patrz tutaj!
Co? O!
Dobra, są tutaj, dobra. I wilki są. A to chyba są te przyjazne, patrz, one nie są czerwone. O nie! Okej, jednak one są wrogo nastawione.
O!
Okej, udało się.
Udało się nam.
O! Mamy to! Jezu, mam tak... Okej, <gasps> okay, szybko, bo już ten zachodzi. Już ten.
O nie.
Błagam, żeby oni już to ogarnęli. O, i jest. I co? Dziecko. Dobra, mamy to! Halo, dzieciak. No i on teraz tak musi stać. Chodź, musimy iść.
No chodź z nami.
Jezu, te villagery. Czemu oni chcieli te dzieci? Bez dzieci jest lepiej. Chyba. Szybko idź do ogniska, błagam cię, idź do ogniska. O nie, robi się ciemno.
O!
O! Czyżbyś myślał? Błagam, idź stąd.
Tak! Idź, idź, idź.
<gasps> Nie! Nie!
Nie.
Nie. No idź! No nie! Szybciej! Nie, no już się noc robi! Szybciej, dzieciaku. O!
O!
Okej. Okay.
To nie w tą stronę.
No dawaj! No tam będziesz bezpieczny!
To nie w tą stronę.
Szybko, chodź. Okej, mamy pierwsze dziecko z czterech.
O, w końcu jesteście! Udało się nam.
Subuj Natka! Dziękuję za tą tabliczkę, nie wiem kto. Ale racja, subujcie! Udało się z pierwszym dzieckiem. Teraz czas ogarnąć inne. I jest teraz już nasza druga noc.
Ładna baza, ładna baza.
No, ładnie zrobiliście.
Idealna baza, idealna.
No, patrzcie, nawet okienko zrobiłam.
Dobra, musimy się teraz uzbroić, widzowie, więc musicie dać nam trochę czasu i kolejne dni to kolejne poszukiwania. Dajcie nam tak kilka dni, to my zaraz będziemy. Minęło już ponad dwadzieścia dni i czas na kolejne dziecko. Masz linę tutaj, widzę.
No mam.
Wiesz, co to oznacza? Idziemy po dziecko. Ale nie wiem, gdzie teraz. Ponoć gdzieś tutaj niedaleko powinno być, żebyśmy tylko zdążyli. W ogóle jestem ciekawy, czy w ogóle tylko jeleń jest tutaj naszym przeciwnikiem, bo jak tutaj widzicie, no, ciągle tutaj pilnujemy ognia, żeby tutaj było wszystko git.
Oby go już nie było.
No i nam to na razie idzie.
Ej, a oni wiedzą, że mają jeszcze zbierać drewno?
E, słucham?
Oni wiedzą, że mają zbierać drewno?
Oni wiedzą. My żyjemy w ciągłym strachu. My ciągle dostajemy jumpscare. Kolejny dzieciak gdzieś powinien być, ale nie mam pojęcia, gdzie on może być. Tutaj szukamy. Tutaj wszystko wygląda tak samo.
Ej, no zaczekaj na mnie!
No już! Gdzie ty jesteś? Tutaj jesteś. Tutaj wszystko wygląda tak samo, ale nie, jak to może wyglądać.
O, jaskinia.
Obejrzyjmy wszystko. Jezu, nie, nie mów, że to jest po drugiej stronie gdzieś tutaj.
Nie, nie jest.
Jezu, ciężko by było. To jest gdzieś tutaj, więc chodźmy tak już w okolicach.
Gdzie jest ta jaskinia?
Nie, może tam jest? Zobaczmy. Tam powinno... O! Ej! Mam tutaj!
Ej, gdzie ty jesteś?
E, tutaj obok wody! Okej, łap jedzenie. Kurczę, tutaj nic nie ma.
Oki.
A dobra, spróbujmy tak to wykopać. Może tutaj być kolejne dziecko. Dobra, to zobaczmy. Okej. Gotowy? Jest kolejny, dobra, dawaj ten sznurek.
No. O.
Można coś zaczepić?
O, można!
Można! Dobra, chodźmy. Cho- tak, dobra. Mamy to, od razu łatwiej będzie. Od razu łatwiej.
Czemu ono jest takie wolne?
Ej, a w ogóle skąd to masz?
A, wyłowiłem.
Aha, to dobrze, dobra. Okej, chodź tutaj z tym dzieckiem. Dobra, ciekawe jak się oni mają w obozie. Czy coś tutaj się dzieje?
Chodź, chodź, dziecko.
O nie. Ej, coś tutaj jest!
Taś, taś, no chodź.
Jakieś villager. O, rzecz.
Co jest?
Ej, oni mają maski jakieś.
Jakie maski? Gdzie?
Okej, wszyscy się chyba... O, rzecz!
Oj, co to jest?
Ej, uważaj! Ej, ej, on bije!
Eee!
Okej, to, to jest straszne. To są ci kultyści chyba.
Uciekaj, Natek!
Dobra, to chodź szybko z tym dzieckiem dookoła. Ej, co się tutaj dzieje?
Chłopaki, bo tutaj jacyś villagerowie przyszli.
No.
Czekaj, ej, chodź tutaj szybko. Gdzie ty jesteś?
Idę, idę, idę.
Czekaj, tutaj tak odetnijmy im. Chodź szybko, chodź tutaj.
Co to jest?
Wszedł tutaj!
Jak? A, no już wiem po tym. O nie, ja zrąbałem! Ej, zrąbałem, zrąbałem, zrąbałem.
Ja nie mogę podnieść, mam dziecko!
Okej, już jest ciut lepiej. Ja ci kultyści są o tej godzinie? O nie, no dziecko, to szybko właź z nim!
Idę, idę, idę. To dziecko jest inne.
No widać, że jest inne. Może ich tak zostawmy, co oni nam mają zrobić?
No w sumie nie wejdą tutaj.
No na razie nie wejdą. Będzie git. Okej, już sobie chyba ogarnęliśmy. Mamy dwojga dzieci, a mamy dopiero dwudziesty trzeci dzień. Więc jest naprawdę dobrze, ale ognisko trzeba trochę tutaj poszerzyć. Mogę to patykami? Nie mogę patykami. Dobra, są dzieci. Mamy już połowę. Tutaj napiszę sobie dwa, dwa na cztery. Żeby tutaj, żeby tutaj każdy wiedział, ile nam zostało. Została tylko dwójka ostatnia. Dobra, posłuchajcie, jest noc, ale mam propozycję, żebyśmy spróbowali poszerzyć naszą bazę jeszcze o trochę, dobra?
No w sumie przydałoby się.
O, no, dobry pomysł.
No, mam tutaj... Jezu, kultysta jest tutaj nadal.
W skrzynce, w skrzynce jest pełno surowców.
Okej.
Polecam zajrzeć.
Okej, dobra. Zróbmy... O, do tego momentu może zróbmy, co wy na to?
No.
A, a tutaj...
Taka duża?
No, no przyda się na te, na więcej rzeczy.
Ej, dobry pomysł, no.
Bo już nie możemy się za bardzo budować.
Ej, kultysta!
No, co on tutaj robi? No, myślałem, że oni... Oni zaraz będą nas nawiedzać? No, słabo. Patrzcie, bo to jest problem taki, że coraz mniej mamy miejsca i coraz więcej... A, tutaj wszyscy są w tej dziurze. Coraz mniej mamy miejsca w tej bazie, a przydałoby się to trochę ją ogarnąć jeszcze bardziej. Kurczę. Jedzenie też jest słabo. To ledwo rośnie. To jest w ogóle najgorsze. Jakim cudem to w ogóle nie rośnie? Okej, mamy taki mały problem. Sytuacja z jeleniem jak? Jest on w ogóle gdzieś? Nie, tam jest kultysta.
No właśnie, na szczęście go chyba nie ma.
No i bardzo dobrze, ja bym go nie chciał. Fajnie by było wiedzieć, jak on w ogóle przeskakuje. Jak to w ogóle działa. Ej, a dach... Nie, dachu może... No jak on tutaj wszedł?
To on przeskakuje?
Je... Ała! <laughs> Mnie walnęłaś.
Sorry, Krysioks.
<laughs> Jaki on? No mnie walnęłaś.
No weźcie go!
O, rzecz, nie mam już siekiery. A długo ona wytrzymała. Okej, tutaj drzewa się już powoli robią.
Ja jakby co idę kopać. Będę tam na dole.
Dobra. Dobra, my musimy się tutaj pośpieszyć. Coraz ciężej jest tutaj, jeżeli chodzi o utrzymywanie tego. To coraz szybciej idzie.
Ej, dobra, mam drzewo.
O! Dobrze.
Świetnie.
Dobrze, Lufer, bardzo dobrze. To teraz musimy trochę tutaj, w sumie to może rozpal.
Co chwilę widziałem jakichś kultystów.
Oraz to. Ej, to...
Dobra.
Do którego to jest momentu w ogóle? Te ognisko. Z, za, zapomniałem o to spytać. Do którego to jest momentu, bo w sumie nie wiem, czy to jest możliwe, że on tutaj... Okej, widzę go. E, musimy coś przetestować, okej?
O nie. No dobra.
Czekajcie. Ja zaraz będę, czekajcie.
Gdzie ty idziesz? U, u.
Chyba już, chyba już, chyba już.
Jezu, stary!
Tak, już, już! Okej. Do którego momentu...
Jakie to głośne!
Okej, dotąd, dotąd on ma, dotąd, do odmierzone.
Ja! Jezus, jakie to jest głośne!
<laughs> Zbugował się.
Cicho bądź!
Oj, o, rzecz, pająk, musicie go zrobić, ma mało H P. Czyli już wiemy, że dotąd musimy bazę na pewno zrobić. Czy potem już będzie niebezpieczny teren. No trudno, dobra, już wiemy, jak mamy się chociaż budować.
Dobra.
Dzień sześćdziesiąty siódmy. Tak, wiem, super, super.
Six, seven.
Six, seven.
Tak, zbieg okoliczności. Trochę tutaj pobudowaliśmy, tutaj dni lecą szybciej niż to w Minecrafcie, więc się nie zdziwcie, że tutaj mamy taki w ogóle ekwipunek. No i mało jedzenia, no też jakby wpływa na to, że u nas jest słabo, ale ognisko ciągle jest. Teraz czas na kolejne dziecko. Ja wezmę ciebie. Chodź, idziemy.
No dobra.
Aha, a nie mnie?
Lufer! No wybacz, stary.
Słuchaj, każdy musi być przez chwilę.
Stary, myślałem, że jesteśmy ziomkami.
Każdy musi być przez chwilę. Napiszcie w komentarzu, żeby coś miłego tutaj dla Lufra, żeby mu nie było smutno. Nie, wybacz, stary. Ale wiesz, no każdy, każdego chce wziąć na chwilę. Ale wrócimy tutaj za niedługo, to się liczy.
No dobra.
Idź, idź kopać drewno.
Chodźmy, kolejne dziecko. Nie wiem, gdzie ono może być, tutaj pochodźmy. Tamte rejony już zwiedziliśmy. Tutaj zrobiliśmy, do końca w tamtych nie byliśmy, ani w tamtych. Tutaj chodźmy popatrzeć. Może coś tutaj będzie. Ten las w ogóle jest... Nie, te drzewa są przerażające poniekąd.
Ogromny.
Te gałęzie, one są... Nie wiem, ja się tak dziwnie czuję przy nich. Nie wiem, czy ty też. A czemu oni mają jaskinię? Tam oni w ogóle ich tak zamykają ci. O! Mam! Dobra. A czy to będzie odpowiednia jaskinia?
O!
Okej, ta jest? To jest chyba podobna, też jest tak dziwnie. Okej, spróbujmy tutaj wejść. Kolejne dziecko. Okej, jest, chodź tutaj.
O, jest!
Chodź. Okej, ten pokój jest żółty. Do... Jezu, jak to wygląda strasznie. Jakieś pak, pakrumsy. No dobra, chodź tutaj. Chodź. No nie, musisz nas obronić lekko, albo dookoła może pójdziemy.
Yy...
Okej, oni tutaj są. Czekaj, delika... O nie, zauważył nas!
O nie!
Szybko! Pomóż mi z nim chociaż. Okej, oni idą, dobra, szybciej, szybciej, dzieciaku, szybciej, szybciej. Błagam Lufer, żeby to zauważył. Dzieciak, chodź, chodź.
Jeszcze mały zombiak, nie no.
Olej, olej, mamy dzieciaka, to jest najważniejsze. Lufer! Pomóż, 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 pomóż.
O, jesteście!
Mamy dzieciaka, mamy dzieciaka. Mamy dzieciaka tutaj.
Bierz to dziecko!
Chodź, idą tutaj. A, jest tutaj dziura, dobra, chodź, chodź. Nie idź tutaj, chodź.
Chodź dziecko, taś, taś, do nogi.
O, rzecz, okej. Zostało ostatnie dziecko. Kultyści i dzieci. A to jest ta niebezpieczna strefa.
Są tutaj.
Tutaj ona będzie nas ten atakować. Tutaj już. Chodźmy tutaj teraz boki pożerzyć, wiecie? Tak, chociaż tak prowizorycznie, ale kurczę,
Dobra.
Ej, kultyści!
noc jest. Dobra, ognisko nas ochroni. Jaki mamy? No właśnie, kultyści też są. Dobra, tutaj weźmy trochę kobla. Mogło być gorzej, ale mamy dziecko. Szybko to idzie, jak widzicie. No dosłownie szybko. Dzień się pojawił i od razu była noc. Więc wyobraźcie sobie, co my mamy. Te drzwi w sumie możemy dotąd ogarnąć. Gdzieś, nie wiem, dotąd, dotąd chyba tak. O, rzecz, no co on tutaj robi?
Ej, bo noc się robi!
Tak, wiem i będzie jeleń.
Dobra, chodźcie szybko! Ej, Natek, bo tam jest jeleń!
Okej, chwila prawdy. Wiem, widzę go.
Gdzie?
On mnie widzi. Mo Możemy go zabić w ogóle? Nie. Ej! O, rzecz, o, rzecz, ile on mi, ile on mi H P wziął?
Natek!
Ile on mi H P wziął? Zostało mi pół serca.
Ej, czyli ten jeleń nas się boi.
Okej. To serio straszne, ale dobra, póki mamy ognisko, to ostatnie dziecko. Już mamy dziewięćdziesiąty czwarty dzień. I to nie jest taki ten, tak dobrze, bo ten czas spędziliśmy trochę nad taką naszą bazę, żeśmy to zrobili, ale to, wiecie, ile to minęło? Do tego czasu, to jest pięć minut. To tak szybko wszystko idzie, że to szok. Może przesadziłem, nie pięć minut, ale naprawdę dni idą mega szybko. To jest przerażające. Ognisko trochę ogarniliśmy, to mury trochę, trochę tutaj ten, wzięliśmy do góry i zostało ostatnie dziecko. Lufer, idziemy?
Idziemy.
Dobra. Gdzieś ono jest tutaj. O, rzecz, kultyści.
Pami!
Ami, ty zostań przy bazie i pilnuj ogniska, bo już coraz mniej.
Pa! No właśnie widzę.
Ten, dobra, nie jest aż tak źle, ale ten las to śmiesznie on <laughs> wygląda, naprawdę, ja patrzę na to I dziwne to jest, to jest <laughs> naprawdę, gdzie jakby tak Minecraft wyglądał. Ale dobra, w tej części nie byliśmy, więc w tej części ono powinno być.
A gdzie my idziemy?
Idziemy teraz do miejsca, gdzie mogło być... O rzecz, mam mało H P. O nie, no słońce przechodzi, ja mam mało czasu. Ej, mam! Mam tutaj dziecko! Mam dziecko, mam dziecko!
Gdzie?
Szybko, szybko, tutaj musimy iść. Dobra, tędy, tędy. Okej, błagam, żeby... Okej, tutaj nie ma wilków, dobrze. Jezu, te wilki są serio, jest katastrofa. Okej, dziecko, dziecko ostatnie.
O, tu jesteś!
No, chodź, tutaj jest. Dobra, chodź, błagam, chodź, chodź, już jest noc.
Jestem.
Okej, musimy trochę improwizować, bo jak będzie ten jeleń, to będzie słabo. Okej, szybko, a trzeba uważać, bo jest już noc.
Dobra, to ja cię, stary, będę bronił.
Okej, kultyści są, ty idziesz pierwszy. Po prawej!
Idzie!
Na razie tutaj nikogo nie ma. Chodź szybko, chodź, chodź, dzie dziecko.
Idzie!
Nawet nie wiem. Hej, czy oni atakują dziecko? Nie, nie, o rzecz, o rzecz, szybko, szybko. Ej, oni dziecko atakują!
Dwóch!
Ej, o, o nie, o nie, nie, o nie, ginę, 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 ginę. Dziecko, szybko, dziecko, szybko. Ale oni są szybcy! Ej, no pomóż mi!
No czekaj!
Nie, ci kultyści są jeszcze gorsi.
Już!
Szybko, dziecko, szybko, tędy.
Gdzie ty jesteś, Natek?
Ja próbuję uciec przed nimi! Jezu, ale oni mnie gonią! Tędy. O nie, oni są przy wejściu, oni są przy wejściu. Ami, pomóż!
Szybko! Ami!
Co to? O Jezu, ile ich tu jest!
Przy wejściu są! Okej. O nie, dzieciak został! Okej, kultyści są głupi. Nie, zostaw dzieci dzieciak, zostaw go! Okej, mam dzieciaka.
Gdzie ty jesteś, Natek?
Mam dzieciaka. Pająk też wbił. Jest ci kult. Okej, mam dziecko, mam dziecko, jest noc. Okej, chodź tutaj, chodź tutaj szybko. Tylko żeby nic tobie się nie stało, chodź. Okej.
Chłopaki!
Wiem, widzę, widzę, widzę. Okej, ale tutaj <laughs> wszyscy przeżyliśmy.
O, dobra.
Dobra, dzieciak, chodź szybko, szybko. I okej, mamy dziecko. Okej, tu nikogo nie ma, całe szczęście. Jeszcze musimy trochę wyczekać tej nocy, ale...
Kultysta idzie.
Co?
Kultysta idzie tam.
<laughs> Dobra, jeszcze trochę do nocy. Ta noc jest wyjątkowo, nie wiem, długa, one jest, są takie szybkie.
Ej, Natek, a jak ognisko?
Hmm? No ten, dobrze. Ej, znikło.
O nie, spojrzałam się na Enderman.
Ej, jest tutaj! Jest w środku!
Jeleń jest w środku!
O nie! Ej, ej!
On ma czerwone oczy.
Ej, czemu zrobisz tutaj te schody? Ej, musimy szybko to rozpalić!
Ej, co się stało?
Musimy szybko rozpalić! Czekajcie, czekajcie, drewno! Ej, mam! Mam drewno, mam drewno.
Też mam.
A! Fuck, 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 fuck!
Rozpalam!
Udało się!
Dobra, Jezus Maria. Udało się.
O, rzecz! Dobra, możemy go teraz bić lub coś? Zniknął, Jezu, ognisko się skończyło, on się tutaj pojawił, widzieliście to? Jezu!
Jezus Maria.
O, Enderman. Dobra, ej, kultystów nie ma. Chyba się udało nam. Dobra, mamy to.
Wygraliśmy?
Ej, to jest horror w, Lo- w Robloxie, się tak bałem. To jest chore. Ja lubię horrory, ale to było takie dziwne. A jak Lufer się tobie podobało?
No, bardzo fajnie było.
A tobie?
Super, super!
Ej, a gdzie? Czy on nadal kopie?
Ja jakby co idę kopać. Będę tam na dole.
Dobra.
Ej, właśnie chyba zapomnieliśmy o kimś.
Eee, o kim?
No nie, on nadal ko... No nie.
Krysio!
A, Krysiok!
O, dobra, musimy mu dać znać, że wszystko jest dobrze. Dobra, dziękuję wam za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się podobał. Przetrwaliśmy i mamy wszystkich tutaj zagubionych dzieciaków. Trzymajcie się, widzimy się za tydzień i zostawcie łapkę w górę, jak wam się podobało. I napiszcie komentarz, czy wy przeżyli, przeżyliście też dziewięćdziesiąt dziewięć nocy.
Ała, no nie bij mnie!
Trzymajcie się, pa!